Czy Twój dom to miejsce, gdzie każdy dzień zaczyna się inaczej? Gdzie każda chwila jest tą najważniejszą chwilą? Gdzie wszystko, co zwyczajne, jest nadzwyczajne, a najmniejsze najważniejsze? Czy Twój dom to miłość, o którą dbasz codziennie? Twoje szczęście jest kwestią wyboru, dobrego wyboru. Wybierając Ruukki, wybierasz dach dla swojego szczęścia. Pokrycie dachowe Ruukki Hyygge to gwarancja długich lat bezpiecznego użytkowania. Trzy najpopularniejsze kolory, trzy sposoby ułożenia. Płaską, modułową blachodachówkę Ruukki Hyygge wyróżnia doskonały wygląd, zgodny z nowoczesnymi trendami architektonicznymi. Dom to miejsce, w którym spędzamy większą część naszego życia. Dach to nasze bezpieczeństwo i komfort.